Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w mojej kawiarence językowo-kulturalnej. Kiedy w młodości po raz pierwszy czytałem, a może nawet kiedy oglądałem film, bo najpierw chyba oglądałem film w dzieciństwie, Rękopis znaleziony w Saragossie według powieści Jana Potockiego, uderzyło mnie, że ludzie zwracają się, mężczyźni zwracają się do siebie senior kawalerze. <clears throat> No i właśnie w takim starym wydaniu, pamiętam, kiedy czytałem, oczywiście w przekładzie Edmunda Chojeckiego, to właśnie było senior kawalerze. Trochę takie, tak śmiesznie to dla mnie brzmiało, bo no, senior po hiszpańsku i wołacz w języku polskim. W nowszej wersji jest już senior caballero. Znaczy w nowszej wersji cały czas Edmunda, w przekładzie Edmunda Chojeckiego, ale ktoś pewnie się zorientował, że to trochę tak dziwnie brzmi. No ale właśnie to słowo kawaler, przecież kawaler, no to w języku polskim był, od dzieciństwa pamiętam, kawaler, no to wiadomo, no bezżenny mężczyzna młody, prawda, który jeszcze się nie ożenił, nie wdowiec, prawda, nie inny singiel, tylko bezżenny młody mężczyzna. Kawaler. I skąd taka nazwa? Przecież kawaler, słowo kawaler pochodzi od słowa, od caballo, prawda, cavallo, cheval, czyli koń, chevalier, caballero, czy cavaliere po włosku, prawda, to są jeźdźcy. To są ludzie, którzy mają coś do czynienia z końmi. No i to jest, co to znaczy? To jest tytuł szlachecki, taki najniższy stopień szlachecki, czyli po prostu nic innego jak rycerz. Bo skąd się wzięło polskie słowo rycerz? Od niemieckiego Ritter, które później w niemieckim, prawda, przeszło w Reiter, rajtaria, prawda, jazda, ale to też jeździec, to ktoś, kto jeździ konno. I no, ale kiedy właśnie rycerz stał się <clears throat> po prostu bezżennym mężczyzną? No właśnie, prawdopodobnie gdzieś tak w okolicach XVIII wieku takie procesy językowe jakieś tam przeszły, że prawda, no młody, młody szlachcic, prawda, czyli kawaler, no, ubiegający się o żonę, no to właśnie mówiono na niego, przyjechał kawaler, prawda, no i tak się pewnie to przyjęło. No, z dzieciństwa też pamiętam, że ironicznie starsi ludzie mówili do młodego chłopca, na przykład w tramwaju: no kawalerze, ustąpiłbyś miejsca starszej pani.
Idąc tropem jeździeckim, warto sobie przypomnieć, że w starożytnym Rzymie istniała klasa obywateli, których nazywano ekwitami. Całe szczęście, że obecnie w literaturze się po prostu używa tej łacińskiej nazwy ekwici. Oczywiście pochodzi to też od nazwy konia, czyli equus. W czasach Republiki, we wczesnych latach Republiki, kiedy kształtowały się stosunki społeczne w starożytnym rzymskim społeczeństwie, ekwici byli drugą klasą po nobilach, którzy byli zobowiązani właśnie do wystawienia, do odbycia służby wojskowej konno. Konia oczywiście musieli sobie sami utrzymać, a więc musieli być na tyle zamożni, żeby stać ich było na konie. Później no po prostu, kiedy armia rzymska stała się armią zawodową, ekwici stali się tylko no, klasą społeczną, grupą społeczną, a nie odbywającą służbę wojskową konno grupą mężczyzn. Także coś takiego jak stało się jak z naszą szlachtą. Rycerze po prostu przekształcili się w szlachtę, która niby tam powinna wojsku służyć, ale tak naprawdę z tym wojskiem to tam różnie bywało. I tak samo jest z tymi ekwitami. W starszej literaturze, no właśnie tak śmiesznie, ponieważ no właśnie ten ekwus, koń, nazywano ekwitów po polsku, prawda, w literaturze polskiej historycznej rycerzami, że to była klasa rycerzy, ale oczywiście to jest anachronizm, bo oczywiście rycerze to jest już kwestia średniowiecza. I teraz, moi drodzy, <clears throat> no właśnie, jak to się w historii często dzieje? Coś najpierw jest rzeczywistą, jest częścią prawdziwej społecznej rzeczywistości, ma jakąś praktyczną rolę, czyli ci ekwici naprawdę byli żołnierzami konnymi, a później stają się tylko tytularnymi, prawda, jeźdźcami, ponieważ najczęściej ekwici byli grupą społeczną, która zajmowała się handlem, biznesami, bankowością i tak dalej. I to samo się dzieje, moi drodzy, przecież później w średniowieczu. Tytuły arystokratyczne, skąd one się wzięły?
Weźmy pod uwagę takiego hrabiego na przykład. Comte po francusku, count po angielsku, prawda, graf po niemiecku. Skąd się wziął taki tytuł? Pierwotnie w państwie Karola Wielkiego byli to po prostu naczelnicy poszczególnych regionów, prawda? Czyli państwo było podzielone na jednostki administracyjne i na czele każdej tej jednostki stał hrabia. I on mógł zostać, to był zwyczajny urzędnik królewski, no później cesarski. On mógł być w każdej chwili odwołany, no teoretycznie. Później ci ludzie, no ponieważ no, sprawność państwa średniowiecznego była troszeczkę inna niż dzisiejszego, ci ludzie po prostu utrwalali swoją władzę i zostawali, prawda, zawłaszczali sobie często ziemię sobie podległe i stawali się hrabiami. Tak, żeby później hrabia stał się po prostu zwykłym tytułem, no zwykłym, no takim dość wysokim w hierarchii, ale po prostu tylko tytułem, a nie powiązanym z urzędem. Tak samo tytuł markiz. Co to znaczy markiz? W tytulaturze arystokratycznej to zaraz po księciu. Markiz to po prostu margrabia, czyli ktoś, kto stał na czele, czyli po prostu taki hrabia, który stał na czele marchii, czyli hrabstwa pogranicznego, czyli, prawda, obwodu pogranicznego, czyli miał jeszcze większe uprawnienia niż zwykły hrabia, ponieważ miał uprawnienia wojskowe, ponieważ no właśnie odpowiadał za obronę granic. No i stąd markiz. Ale później stało się to zwykłym tytułem, prawda, bez żadnej konkretnej władzy, bez żadnego urzędu. W Polsce tytułów arystokratycznych teoretycznie nie było. To znaczy, owszem, jeżeli ktoś był potomkiem kniazia ruskiego czy litewskiego, mógł używać tytułu księcia. Radziwiłłowie, wiemy, dostali tytuł księcia od cesarza rzymskiego. Także owszem, były różne tytuły. W czasach saskich przybyła arystokracja, no właśnie z Saksonii i też właśnie te tytuły zachowała, ale generalnie w Polsce tytułomania jednak też istniała, tylko że nieco innego typu. Mianowicie no, Polska była krajem właśnie, gdzie każdy szlachcic chciał mieć jakiś urząd. Ktoś, kto ma urząd, ten coś znaczy. I nieważne, czy ten urząd był faktyczny, czy tylko tytularny, bo na przykład można było dostać urząd cześnika parnawskiego, podczas gdy Parnawa już od dawna do Polski nie należała, ale tytuł był, no i szlachcic się cieszył, że ma jakiś urząd, a w związku z tym tytuł. Podobnie było z synami Magnatów, na przykład, czy jeżeli ktoś był wojewodą, kasztelanem, to jego syn był wojewodzicem, kasztelanicem, syn starosty to starościc i bardzo chętnie tych tytułów używali, chociaż w praktyce no, nic nie znaczyły, ale tytuł jest tytuł. No i moi drodzy, wróćmy do tytułu kawalera, rycerza, kawalera. Otóż pamiętamy pewnie z historii, z lekcji historii, że istniały w średniowieczu zakony rycerskie. No my Polacy znamy doskonale zakon krzyżacki. A jak jest zakon po angielsku? Zakon krzyżacki to Teutonic Order. Order, ordre, prawda? To jest po prostu zakon w tych językach z łaciny, prawda? Order. My kojarzymy słowo order z odznaczeniem, prawda? Z jakimś tam krzyż orderu, krzyż komandorski i tak dalej. A czym są ordery dzisiejsze, te odznaczenia? No właśnie znowu są przykładem tego, jak coś, co kiedyś było traktowane poważnie, czyli taki zakon rycerski, który wymagał ogromnej dyscypliny, poświęcenia, między innymi też pobożności, ale <clears throat> również żelaznego treningu wojskowego, w pewnym czasie przekształcają się te zakony no, w taką zabawę dla arystokratów. No jeżeli, moi drodzy, jeżeli car Paweł I, prawosławny władca Rosji, staje się wielkim mistrzem zakonu Joannitów, katolickiego zakonu Joannitów, no to coś tam gdzieś musiało być, coś musiało nastąpić jakieś rozwodnienie w tej dyscyplinie zakonnej. No dzisiaj też to jest zakon właśnie, no, gdzie ludzie, właśnie najczęściej arystokraci, bogaci, prawda, arystokraci są przyjmowani do tego zakonu, jest to no, uważane za wielki honor w tym świecie. Natomiast, no właśnie, natomiast zaczęto ustanawiać świeckie ordery, czyli tak naprawdę świeckie zakony. Proszę zauważyć, słowo order, krzyż komandorski, komandor zakonu, komandor templariuszy, komandor joannitów to nic innego jak komtur u krzyżaków. Czyli, moi drodzy, jak dostaje się krzyż komandorski, to krzyż komturski, można powiedzieć. No, jest to ta klasa, gdzieś tam jest się w tym zakonie na jakimś takim poziomie. Kto przyznaje ordery? Kapituła, prawda? Czyli znowu organizacja zakonna.
I tak to, i kiedy jest się, no właśnie, kiedy dostaje się order, staje się człowiek jego kawalerem, a więc rycerzem, rycerzem zakonu. No, często sobie nie zdajemy z tego sprawy, ponieważ no właśnie to wszystko się rozwodni. To kiedyś miało właśnie jakiś konkretny wymiar. To wszystko, to był na przykład zakon, to był rycerz naprawdę, to był ktoś, kto jeździł konno i walczył. Prawda? No dzisiaj jest to tylko honorowy tytuł i no jest to rodzaj, powiedzmy sobie szczerze, zabawy. Pozdrawiam.